Zaczynamy nasze spotkanie kolejne z Pirkej de Rabbi Eliezera, czyli pouczeniami Rabbi Eliezera. Bardzo, bardzo stary, bardzo mądry, niezwykle mądry tekst. Ale my tutaj, zanim zaczniemy ten tekst czytać, sam tekst, mamy tutaj takie wstępy, które ja wybrałem. Nie wszystkie, ale niektóre z nich wybrałem, żeby tutaj wam dać troszeczkę wiedzy, której no być może nigdzie więcej nie znajdziecie po prostu. Bo to jest taka naprawdę bardzo głęboka wiedza i bardzo niewielu ludzi ma dostęp do takiej wiedzy i wie o tym, że takie rzeczy się dzieją tutaj, na tej ziemi. Ten wstęp dzisiejszy jest zatytułowany Proroctwa o ostatnim rzymskim wygnaniu. Ktoś mógłby sobie pomyśleć, że to cesarstwo rzymskie, które my znamy z historii, że ono już przeminęło. Otóż prawda jest taka, że ono nie przeminęło, ono cały czas trwa. My cały czas jesteśmy w tym właśnie etapie tego ostatniego rzymskiego wygnania. Chodzi tutaj oczywiście o wygnanie Żydów, o wygnanie z Izraela, ale tak naprawdę nie chodzi tutaj absolutnie, broń Boże, o materialnym wygnaniu ludzi, którzy zostali wygnani z narodu Izraela materialnego, gdzieś tam pomiędzy inne narody. Chodzi tutaj o wygnanie, które dotyczy wszystkich ludzi, którzy pragną podążać do Stwórcy. Ci ludzie zostali wygnani, my tutaj również zostaliśmy wygnani właśnie w to ostatnie, w tej chwili już ostatnie rzymskie wygnanie. Jeżeli wy spojrzycie na świat właśnie pod kątem tego, co tutaj nas uczą kabaliści i nam wyjaśniają, to wtedy sami zobaczycie, na czym to wygnanie polega i po prostu zrozumiecie, o co chodzi tak naprawdę w tym, co, co to za wygnanie jest. Kto jest wygnany i gdzie jest wygnany. Proroctwa o ostatnim rzymskim wygnaniu. I przyjdzie Maszyjach i władać będzie siłą Pana, wielkością Pana Boga swojego i żyć będzie, bowiem teraz on będzie wywyższony do skrajów ziemi.
To jest taki cytat z Micha pięć trzy, który zapoczątkowuje ten rozdział. On będzie wywyższony do skrajów ziemi. My musimy zawsze pamiętać, że ziemia w Kabale to jest pragnienie otrzymywania. W wielu miejscach w Torze zawarta jest ukryta wskazówka na to, że droga ludzkości od drzewa poznania dobra i zła do drzewa życia, czyli od grzechu Adama do królowania na ziemi w końcu dni jego pobożnego potomka, czyli króla Masziacha, przejdzie, ta droga ludzkości, ona przejdzie poprzez cztery wygnania wybranego dla boskiego służenia narodu. Cztery królestwa narodów świata zaleją wszechświat, wszechświat, nawet można tak powiedzieć, swoim wpływem. Oni skażą, oni skrzywią, można powiedzieć inaczej, prawdziwą realność. Oni zmienią istotę człowieka i podporządkują sobie jego widzenie obrazu świata. Zobaczcie teraz, w jaki sposób środki masowego przekazu, media, w jaki sposób one wpływają na nasz obraz świata. Zobaczcie sami, każdy z was po sobie, niech, niech sobie uzmysłowi, jaki wielki wpływ jest tego całego świata na nas i na nasze postrzeganie świata. Ten wpływ jest ogromny, niesamowity. Większość ludzi poddaje się temu wpływowi, w ogóle nie uświadamiając sobie, że to jest jakiś wpływ. Większość ludzi tak naprawdę wpuszcza do siebie wszystko, co im dają te wszystkie no media, w naszym przypadku to są środki masowego przekazu. One po prostu nam przekazują to, co chcą przekazywać, a tak naprawdę to jest właśnie to, to jest ta filozofia tego rzymskiego cesarstwa. I większość ludzi nie jest w stanie sobie odmówić tego i po prostu wchłania to wszystko. A polega to też na tym właśnie, żeby uruchomić w sobie to, o czym czytaliśmy przed lekcją, gwurę. Żeby nie wpuszczać do siebie wszystkiego, ale żeby wpuszczać do siebie tylko to, co ja chcę, żeby we mnie weszło.
Ale to tak na marginesie. Tak nasi mędrcy interpretują pierwsze wersety Tory mówiące o stworzeniu świata. I ziemia była chaotyczna, to jest Babilon, i nieuformowana, to jest Persja, i ciemność, to jest Grecja, nad licem otchłani, to jest Rzym. Oczywiście tłumaczenia są różne, ale myślę, że każdy z Was bardzo dobrze zna oryginalny tekst. I te pierwsze wersety Tory, one mówią właśnie o tych czterech wygnaniach. Tam już na samym początku jest zapisana, można powiedzieć, cała historia ludzkości. Jeszcze raz to przeczytam. Ziemia była chaotyczna, można też powiedzieć pusta, tohu, to jest Babilon. Następnie ona jest wochu, czyli jakby nieuformowana, to jest Persja. Dalej jest i ciemność we Choszech, to jest Grecja. I to jest nad licem otchłani, to jest Rzym. I następnie jest Duch Boga unosi się nad wodami. Ruach Elohim Merachefet Alpnei Hammaim. To jest już ostatnie, to jest Królestwo Masziacha. Tam w tych pierwszych zdaniach Tory już to wszystko jest zapisane. Jak to będzie. Naszemu praojcowi Abrahamowi w czasie przymierza pomiędzy rozciętymi częściami, to jest w Bereshit wszystko, tutaj są odnośniki do Bereshit, pomiędzy tymi rozciętymi częściami był pokazany los jego potomków i ciężar wygnań, poprzez które im dane jest przejść. I było słońce, tutaj znowu jest cytat, na zachodzie, odrętwienie ogarnęło Abrahama i oto przerażenie ciemności strasznej upada na niego. To było w Torze. Abraham, on to wszystko widział. Jemu to było wszystko pokazane, co się będzie działo z jego potomkami. W prorockim widzeniu przed nim odkryły się ciężkie nieszczęścia oczekujące jego potomków od ręki Edoma, rzymskiej cywilizacji. Edom to jest też, można powiedzieć, Ezaw. To jest też w taki sposób można jego nazwać. Ezaw to są potomkowie Ezawa.
Później jeszcze będziemy o tym czytać. I straszna ciemność, która nastąpi w tych dniach, w ich myśleniu i w odczuwaniu boskości. Nasz praojciec Jakow zobaczył miejsce przyszłego, przyszłej świątyni na górze Moria i jemu było darowane prorockie widzenie o czterech wygnaniach jego synów. I śniło się jemu, tutaj jest już cytat, i oto drabina stoi na ziemi i jej szczyt dosięga niebios i oto aniołowie Boga podnoszą się i opuszczają się po niej. No myślę, że wszyscy znacie tą opowieść o drabinie Jakubowej. Rabbeinu Bachja wskazuje na wielkość naszego praojca Jakowa i mówi tak: aniołowie podnoszą się na niebiosa i widzą obraz praojca Jakowa zapieczętowany pod tronem boskiej chwały, opuszczają się w dół i widzą jego samego. Midrasz wyjaśnia to tak, że nasz praojciec widział całą istotę historii ludzkiego istnienia, ludzkiej cywilizacji. I oto aniołowie Boga podnoszący się i opuszczający się po niej, po tej drabinie, są to aniołowie narodów świata. Wszechmogący pokazał naszemu praojcowi Jakowowi anioła Babilonu, który wszedł na siedemdziesiąt stopni i opuścił się. Pokazał też anioła Persji, który wszedł, podniósł się na pięćdziesiąt dwa stopnie. Słuchajcie tutaj uważnie, bo tutaj w tych cyfrach również jest, są informacje. siedemdziesiąt, pięćdziesiąt dwa. I on również się opuścił. Anioła Grecji, który podniósł się na sto osiemdziesiąt stopni i również się opuścił. I anioła Edomu, który cały czas się podnosił coraz wyżej i wyżej i jego wznoszeniu nie było widać końca. I w tym czasie praojciec Jakow napełnił się strachem. Wystraszył się. Może być, że on nie upadnie nigdy.
Odpowiedział jemu Wszechmogący: ty się nie bój, sługo mój Jakowie, powiedział Pan, nie lękaj się, bowiem ja wybawię ciebie z daleka i potomstwo twoje. I nawet jeśli ty zobaczysz, że on nadal się podnosi stąd, ja strącę jego, jak powiedział prorok Owadija. Pycha serca twojego podburzała ciebie, żyjącego w rozpadlinach skał, przebywającego na wysokościach, mówiącego w sercu swoim, kto zrzuci mnie na ziemię. Jeśli wzlecisz jak orzeł i jeśli pomiędzy gwiazdami umieścisz gniazdo swoje, także stąd zrzucę ciebie. Ja tutaj dodam, że chodzi tutaj o to, że były te wygnania pierwsze, Babilon, Persja, Grecja, to były wygnania, które przeminęły. One przeminęły. Grecja, jak tutaj było nazwane, to był okres ciemności. My wiemy, że zazwyczaj to się odwrotnie tutaj u nas mówi, że Grecja była okresem światłości, że oni przynieśli nam wiedzę, mądrość, że tam się zaczęły nauki rozwijać, filozofia i tak dalej. Tak naprawdę Grecja to jest początek okresu ciemności, dlatego że to jest taki okres, który strącił, można powiedzieć, z piedestału duchowość, dobro, a na piedestał wzniósł bożków w postaci właśnie mądrości, wiedzy, filozofii, ciała ludzkiego, wspaniałego, olimpiady i tak dalej. I cały czas to wszystko do tej pory trwa. A kolejne, ostatnie wygnanie rzymskie, ono jest jakby takim przeciągnięciem, takim przedłużeniem tego wygnania greckiego. Ono w tej chwili cały czas jest aktualne. My w tej chwili żyjemy w takim wygnaniu. I ono wydawałoby się, że nie ma końca. Jeżeli my popatrzymy teraz, co się dzieje, jeżeli zobaczycie nawet na informacje na różnego rodzaju środkach masowego przekazu, to okazuje się, że cały czas się rozwijamy, my cały czas idziemy do przodu, cały czas gospodarka rośnie, wszystko rośnie. Wszystkie krzywe rosną. My cały czas mamy coraz lepsze komputery, coraz lepsze samochody, coraz lepsze wszystko. Wydawałoby się, że to będzie tak ciągnąć się i ciągnąć bez końca. Że cały czas będziemy mieć coraz lepsze wszystko, coraz większe, coraz wspanialsze, coraz bardziej kolorowe.
I my tym wszystkim napełniamy swoje pragnienie otrzymywania dla siebie. I tak jak tutaj nam powiedział tekst, wydawałoby się, że to nie ma końca. Że to będzie wchodzić, wchodzić i wchodzić. Tak jak to nasz praojciec Jakow zobaczył na tej drabinie. Wchodzi, wchodzi, no i, i on tak wchodzi bez końca. I się wystraszył, że on tak będzie cały czas wchodził. Że to ten sposób życia, że tak powiem, że on nie będzie miał końca, że on będzie się rozwijał, rozwijał i rozwijał. A tutaj Stwórca mu powiedział, nie bój się. Nawet jeżeli on wejdzie w gwiazdy i tam sobie gniazdo zrobi, ja go stamtąd strącę. Mędrcy Miszny wskazywali na te trzy początki edomskiej cywilizacji, które rozprzestrzeniły się po całym świecie, pozbawiając życia ludzi i szczęścia, bo tak naprawdę nas one pozbawiają szczęścia. One nam nie dają szczęścia, one nam dają złudzenie szczęścia. Zawiść, namiętność, żądzę i dążenie do sławy człowieka tego świata. To są właśnie trzy takie filary, na których stoi cała ta cywilizacja. Zawiść, namiętność, żądzę, dążenie do sławy, do chwały. Jakow i Ezaw, dwaj rodzeni bracia, którzy pojawili się na świecie w rezultacie wielu lat modlitwy i dobrych czynów ich sprawiedliwych rodziców, Icchaka i Rywki. Synowie Jakowa wznieśli w niższym świecie boską świątynię, a potomkowie Ezawa ją zburzyli. Naród Jakowa, on zawarł przymierze z Panem i przyjął Torę na górze Synaj, a narody Ezawa żyją według jasno sformułowanych przez ich praojca zasad. I tutaj mamy te zasady. I powiedział Ezaw, oto ja idę na śmierć, po co mi pierworództwo? Pamiętacie to? Ezaw tak naprawdę był pierworodnym synem. I to pierworództwo on oddał. I on tak powiedział, oto ja idę na śmierć i po co mi to? Mi to jest niepotrzebne.
I to jest właśnie jakby taki motyw przewodni tych wszystkich narodów świata. Nasi mędrcy tak wyjaśniają te słowa Ezawa. W jego cywilizacji widoczne są i uświadamiane są tylko cele i zadowolenia niższego świata i wartości przyszłego świata. One przepadają w mgle wątpliwości i obojętności. Zauważcie teraz, myślę, że każdy z Was się z tym spotkał. Jeżeli zapytacie się kogokolwiek o ten przyszły świat, o to, dla jakiego celu człowiek został stworzony, to ludzie odpowiadają bardzo często, a ja nie wiem, nie wiem. Może tam się kiedyś dowiem. To wszystko jest gdzieś tam daleko. Nikt nie wie. To jest wszystko w sferze takich właśnie wątpliwości. Nie wiadomo, czy jest ten przyszły świat. Nawet jeżeli porozmawiacie z osobą bardzo religijną, jeżeli wejdziecie głębiej w rozmowę z nią, zaczniecie się dopytywać, to okaże się, że ta osoba również tak do końca nie wierzy. Ona chce wierzyć w to, że jest jakiś przyszły świat, że jest inne życie, że jest wieczne życie, niekończące się. Oni chcą wierzyć w to, ale oni tak naprawdę wewnątrz, w głębi duszy nie wierzą w to. Oni są niepewni. Cały czas oni są we mgle takiej, takich wątpliwości. I mówi dalej tutaj nam wstęp, właśnie za to Pan znienawidził Ezawa i jego obrazu życia i w ciągu wieków jego wpływ rozprzestrzenia się w świecie, odwodząc bardzo, bardzo daleko od stanu, odwadząc wszystkich ludzi bardzo daleko od stanu, w którym jego chciałby widzieć Stwórca. I oto tutaj również jest cytat. Małym ja uczyniłem ciebie pośród narodów, wzgardzony ty jesteś bardzo. O upadku tej edomskiej cywilizacji, opartej na służeniu człowieka samemu sobie, mówi prorok Jeheskiel. Zwróć lico twoje do góry Seir i prorokuj o niej. Seir to tutaj dodam jest to samo co Edom, to jest też to samo co Ezaw.
To są takie wzajemnie związane słowa. I powiesz jej: tak powiedział Pan Bóg, oto ja przeciwko tobie, góra Seir, i przyciągnę rękę moją na ciebie i wydam ciebie na spustoszenie i zrujnowanie. O wybawieniu swoich potomków w końcu dni od rzymskiego buta, od rzymskiego panowania, wzniósł modlitwę do Wszechmocnego nasz praojciec Jakow i powiedział tak: wybaw mnie od ręki brata mojego, od ręki Ezawa, wybaw moich synów od potomków Ezawa w końcu dni. Nasi praojcowie utorowali dla nas drogę zbawienia od grzechu i drogę prowadzącą do szczęścia, która nie utraciła swojej aktualności w czasach ciemności rzymskiego wygnania, czyli dzisiaj. O praojcu Jakowie powiedziano tak: człowiek pełny, inaczej mówiąc jednolity, szalom. Słowo szalom, tego się w sumie nie da przetłumaczyć. Siedzący w namiotach. Jego życie było w całości, w pełni związane z niebiosami. Mędrcy Tory pomnażają pokój w stworzeniu. Stają się godni dobra i przynoszą błogosławieństwo innym. Przeciwieństwem do Jakowa jest jego brat Ezaw. Ezaw tutaj gematria, liczbowe znaczenie tego to jest pokój. Ezaw to jest Ein, Shin, Waw. Gematria, liczbowe znaczenie tego imienia to jest pokój. O czym powiedziano: i twoim mieczem będziesz żyć. Tak wygląda świat cywilizacji Edomu bez związku z boskim imieniem. Z boskim imieniem tutaj dodam czteroliterowe imię Stwórcy, które ono powinno być przed oczami każdego człowieka tak naprawdę i my powinniśmy wiązać to imię. My powinniśmy sprowadzać wszystko do tego imienia. A ten świat cywilizacji Edomu, czyli ten świat, w którym my żyjemy, to jest świat, który jest przeciwieństwem tego. I to jest świat, który jest oparty na... Tutaj właśnie takie jest dosyć skomplikowane stwierdzenie. Twoim mieczem będziesz żyć. Zobaczcie, na czym się opiera pokój na tym świecie. Na czym on się opiera? Na mieczu. Wszyscy siedzimy na bombach. Wszyscy mamy armię.
Z jednej strony jedna armia, z drugiej strony druga armia, potęgi militarne. I to wszystko utrzymuje pokój. O tym on tutaj właśnie mówi. My żyjemy na takim dziwnym pokoju, który jest oparty na mieczu. I mówi on dalej, mieczem można zaprowadzić pokój. Nie ma pokoju, siekaj i, i kłuj za pokój. Tak on tutaj mówi. Jeżeli nie ma pokoju, to po prostu miecz bierz w rękę i walcz o pokój. Życie bez poddania się woli niebios jest to królestwo Ezawa. Taki jest jego światopogląd. O takim życiu powiedzieli mędrcy Miszny: zawiść, namiętność, pragnienie, podążanie do sławy, one odrzucają człowieka od tego świata. I nigdy nie będzie zadowolony swoim losem i nie dojdzie do szczęścia. No bo w ten sposób tak naprawdę tutaj się kończy ten rozdział. W ten sposób w takiej filozofii życiowej, w jakiej my żyjemy, tak naprawdę do szczęścia nikt jeszcze nie doszedł, nigdy nie dojdzie. To było takie spotkanie troszeczkę inne niż zazwyczaj, dlatego że ja tutaj wybrałem właśnie takie wstępy do tej książki, którą będziemy teraz czytać. Następnym wstępem będzie sen Nebuchadnezzara. Różnie to tłumaczone jest na nasze języki. To powinno się tłumaczyć właśnie Nebuchadnezzar, który miał właśnie sen o tych czterech wygnaniach, o tych czterech proroctwach dotyczących właśnie losów ziemi. I my tutaj powolutku wchodzimy w to i dowiadujemy się, w jakim momencie jesteśmy. Bo oni nam tutaj powolutku będą to tłumaczyć. I ten następny rozdział nam odkryje kolejne tajemnice, ale to już na następnym spotkaniu.